Cześć, z tej strony Rejs, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, specjalnym odcinku. Zbliża się najstraszniejszy dzień w roku, czyli Halloween. I z tej okazji mam dla Was konkurs. Pokaż, jak grasz w Halloween. Ci, którzy subskrybują kanał, już wiedzą, o co chodzi. Ci, którzy jeszcze tego nie robią, zachęcam gorąco do subskrypcji i już tłumaczę. Konkurs Pokaż, jak grasz w Halloween polega na tym, aby udekorować swoje biurko, stację gamingową, czy gdzie tam gracie w World of Tanks w stylu halloweenowym, więc dynie, duchy, jakieś inne straszne rzeczy muszą pójść w ruch. Pamiętajcie, im straszniej, tym lepiej. Dekorujecie takie biurko, musicie również pamiętać o paru prostych zasadach. Pierwsza zasada to taka, że na monitorze musi być odpalona gra World of Tanks. Druga zasada, na biurku czy też w widocznym miejscu musi być napisany nick z gry. Najlepiej na kartce, żebyśmy wiedzieli, że to właśnie Twoje zdjęcie. Jeśli już udekorujecie stacje robocze czy biurka, no to robicie zdjęcie, czy też zdjęcia, może być parę z różnych ujęć i umieszczacie je w odpowiednim miejscu na forum. Link do odpowiedniego wątku znajduje się w opisie tego filmu. Konkurs zaczyna się od dwudziestego dziewiątego października od godziny dziesiątej. Już możecie umieszczać swoje prace i trwa do trzeciego listopada do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Po tym okresie już prace nie będą uwzględniane. No właśnie, jeśli chodzi o ocenę waszych prac, specjalna komisja powołana, niezależna, będzie oceniać wasze prace. W komisji znajdzie się Parim, pracownik Wargamingu, Chudy Chodziutki z blogu domin kropka com oraz moja skromna osoba. Wasze prace, teraz uwaga, będą oceniane w trzech kategoriach w dziesięciopunktowej skali. Pierwsza kategoria estetyka, druga kategoria kreatywność i trzecia kategoria wotmeter. No właśnie, czyli jak wasze dekoracje, straszne dekoracje są związane z World of Tanks. I każda praca będzie oceniana właśnie w tych kategoriach, tak jak już wspomniałem, w dziesięciopunktowej skali. Czyli mówiąc krótko, maksymalnie praca może zdobyć trzydzieści punktów. No ale czym byłby konkurs bez nagród? Przejdźmy do najważniejszego. Trzy prace zostaną nagrodzone. Osoba, która zajmie trzecie miejsce, otrzyma czternaście dni konta premium. Osoba, która zajmie drugie miejsce, otrzyma trzydzieści dni konta premium. I osoba, która wygra, czyli udekoruje najstraszniej swoje biurko, otrzyma czołg premium ósmego poziomu. Także jest o co walczyć, jest o co dekorować, można by powiedzieć. Wyniki konkursu zostaną opublikowane w wątku na forum oraz na moim kanale szóstego listopada. Jeśli Wam się podoba taki konkurs, zostawcie łapkę w górę, zachęcam do udziału. No i pamiętajcie, że nawet największe potwory czują strach.
Do usłyszenia, no i do zobaczenia. Cześć!